Dzień dobry, witam wszystkie panny na czytaniu energii ogólnych na miesiąc maj 2022. Przygotowałam dla Was talię z przesłaniem dodatkowym, ale również mam oczyszczoną i potasowaną talię z tym czytaniem ogólnym. Jest to Tarot Illuminati. Moi drodzy, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, także z niektórymi będzie rezonować, także mam nadzieję, że ze wszystkimi, jeżeli wybierzecie dla siebie to, co jest dla Was najważniejsze. Jeżeli chcecie dopytać mnie o pewne rzeczy, zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy znajduje się poniżej w opisie filmu. Ja zacznę od przesłania. Przeczytam je. Tutaj mamy kartę numer 50. Granice. Zobaczymy, panny granice, co dla Was tu jest napisane. Konieczne są teraz silne granice. Zdecyduj, co robisz, a czego nie chcesz w swoim życiu. Jeżeli chodzi o Twoje uzdrowienie, jest to bardziej praktyczne, niż możesz sobie wyobrazić. Jeśli inni zakłócają Twoje samopoczucie lub wpływają na Twoją zdolność do dbania o siebie, zwróć uwagę i dokonaj niezbędnych zmian. Wyobraź sobie, że kopiesz fosę lub tworzysz nieprzepuszczalną granicę wokół ciała, domu lub przestrzeni roboczej, aby stworzyć potrzebną przestrzeń. Przeżyłeś ogromny okres, w którym wiele aspektów Twojego życia zostało zmienionych. Koniecznie musisz uszanować swoje ograniczenia i uznać, że musisz lepiej dbać o siebie. Ludzie mogą mieć dobre intencje, ale nie zauważą wskazówek, gdy nie masz czasu na długie wizyty lub długie rozmowy telefoniczne. Nie musisz robić wymówek. Poinformuj innych, że wprowadzasz zmiany, aby lepiej wspierać swoją energię i leczenie. Zobaczcie na kartę. Kobieta trzyma pawia, stoi przy charakterystycznej granicy. Zwróć uwagę na dziewczyny po drugiej stronie tej granicy. Ich obecność może oznaczać poziom zaangażowania, jaki masz w swoje nowe postanowienie, aby się sobą zaopiekować. Ważne jest, aby postanowić siebie na pierwszym miejscu. Twoi prawdziwi przyjaciele i rodzina będą szanować granice, które wyznaczyłeś. Dobrze, drogie panny, tą kartę odłożymy. Zobaczymy, jakie energie dla Was na miesiąc maj z kart Tarota. Energia główna.
Piątka pentakli. Pewne straty, niedopatrzenia, które mogą też wynikać właśnie z tego, że nie potrafimy wyznaczać granic. Dlatego zwróćcie uwagę, drogie panny, w tym miesiącu, aby te granice wyznaczyć sobie, żeby właśnie ta, w cudzysłowie, bieda, tak, czy mentalna, czy fizyczna też oczywiście może być, czy emocjonalna, nas, Was nie dopadła. Rozejrzyjcie się dookoła. Może ktoś, może wyciągnijcie też dłoń pomocną do drugiej osoby i ona wskaże Wam drogę do światła, bo to światło jest. Tylko my często tego nie zauważamy w swojej, w cudzysłowie, męce przez życie, tak? Bardzo źle powiedziane, ale no to mi przyszło do głowy akurat. <clears throat> Przyjmijcie pomoc innej osoby. Przyjmijcie. Zwróćcie się do innej osoby, żeby nie być w braku. I moi drodzy, bądźcie właśnie może tak, nie bądźcie w energii braku, tylko nawet w trudnych chwilach dostrzeżcie to, co potencjały, tak? To, co może być, co jest na ten moment, w tym czasie i w tej przestrzeni dostępne dla nas. Może tyle mi wystarczy. Może na razie nie potrzebuję nic więcej. Co odchodzi do przeszłości? Królowa Buław. Tutaj mam wrażenie, że energia troszeczkę może Wam spadać w tym miesiącu. Taka pewność siebie, ognistość, chęć do działania, wyobrażenie też siebie w takiej energii dość mocnej i stabilnej odchodzi do przeszłości. Także naprawdę zwróćcie na to uwagę, czy ktoś nie czerpie z Was energii do tego, żeby działać, żeby postrzegać to, co jest, a nie tego, czego nie ma. Ale do przeszłości może też odchodzić kobieta, która nie do końca była nam przychylna. Może, nie wiem, druga osoba w związku. Może wy jesteście też w jakimś związku nie do końca jawnym i ta kobieta, która jest, że tak powiem w cudzysłowie, na piedestale, też może odchodzić do przeszłości. Osoba, która Wam źle życzy, złe oko, też może odchodzić do przyszłości. Także to jest też oczywiście w pozytywie też można tą energię czytać. Dlaczego Królowa Buław odchodzi do przeszłości? Dlatego, że czwórka buław. Dlatego, że będziecie dążyć do stabilizacji, do może też Takiego stworzenia sobie przychylnej przestrzeni właśnie, tej przychylnej przestrzeni, o której też mówiła ta karta dodatkowa. Przestrzeni, która pozwoli Wam dostrzec to, co jest, a nie to, czego nie ma na ten moment, tylko na ten moment. Królowa Buław może odchodzić do przeszłości jako ta negatywna energia i Wy zobaczycie wtedy, że chcecie poczucia bezpieczeństwa, chcecie takich filarów czterech, które Wam dadzą to poczucie bezpieczeństwa. Jakie jest wyzwanie na ten miesiąc? Z wyzwaniem jest Królowa Kielichów. Myślę, że trzeba stać mocno na ziemi w tym miesiącu. Nie matkować, nie kochać na siłę, tak? Nie pomagać na siłę, nie współczuć na siłę. Jeżeli ktoś nie chce od nas pomocy na przykład w drugą stronę, to po prostu zostawmy to. Nie bądźmy też zbytnio emocjonalni, nie dawajmy zbyt dużo miłości innym, dajmy więcej miłości siebie. O tym też sobie, też mówiła o tym ta karta. Wyzwaniem też może być dla Was kobieta starsza, która w jakiś sposób próbuje wpłynąć na Wasze stany emocjonalne i nie jest to dla Was korzystne i Wy to właśnie czujecie. Jak sobie poradzić, tak? Jaka jest rada na to wyzwanie? Radą na to wyzwanie jest arcykapłan. Boże, nie arcykapłan, przepraszam bardzo, tylko cesarz. No właśnie. Twardo stoimy na ziemi. Nie bujamy w obłokach, weryfikujemy wszystkie za i przeciw. Bądźmy może nawet troszeczkę skostnieli w tym, co myślimy. Miejmy swoje zasady moralne, miejmy swoją hierarchię wartości. Począwszy od siebie, tak, czyli ja jestem najważniejszy, najważniejsza, potem inni wokół. Spróbujcie dostrzec, co Wam burzy to poczucie bezpieczeństwa, do którego dążycie. Tak? Mocno stoimy na ziemi w tym miesiącu, drogie panny. Jesteśmy w energii takiej dość mocnej. Staramy się w każdym razie być, żeby się, no, w cudzysłowie nie rozkleić przy tej piątce pentakli. Wasza siła w tym miesiącu, waszą siłą jest chęć do ruchu, waszą siłą jest komunikacja, wyznaczenie sobie celu. Wy będziecie chcieli zmienić to, co się dzieje w maju i bardzo dobrze.
Bo to nie będzie taki zastój, tak? Że nie wiem, co robić, energia mi gdzieś odpłynęła w siną dal, a ja potrzebuję poczucia bezpieczeństwa. Wy mimo wszystko będziecie mieć siłę do działania i do wyznaczenia sobie celów i do wyznaczenia sobie granic przede wszystkim. Wy tego będziecie chcieli i jesteście w stanie to zrobić po prostu, bo to jest wasza siła, tak? Jesteście w stanie to zrobić. Jesteście w stanie wyjść z braku na rzecz tego, co jest, tego, co mam na chwilę obecną. Jak wychodzicie z tego miesiąca? Z szóstką kielichów. Być może ktoś z przeszłości będzie chciał przypomnieć o sobie. Być może wy troszeczkę spojrzycie też na siebie przez pryzmat tego, co wydarzyło się kiedyś tam i wzbogaceni nową wiedzą, nowymi informacjami też, bo pewne informacje też wy będziecie przyjmować do siebie. Wy będziecie wiedzieć, jak działać przez pryzmat przeszłości i doświadczeń. Może też dla Was kreować się jakaś podróż w takie swoje sentymentalne miejsca, powrót do dzieciństwa, tak? Ale przede wszystkim wychodzicie z mądrością i z doświadczeniem. To Wy stoicie tutaj na tych schodach i patrzycie na swoją przeszłość jako już doświadczone osoby. Ja dodatkowo sobie wylosuję jeszcze jedną kartę i zobaczymy, co jest w przełożeniu. Tutaj mamy arcykapłankę. Nic nie odkrywaj, graj w otwarte karty, też dużo rzeczy może wyjść na jaw. Korzystaj ze swojej intuicji, korzystaj ze swojej wiedzy, tak? I uważaj na osoby, które źle troszeczkę Wam mówią w tym miesiącu. No i mamy tutaj jeszcze arcykapłana, który już został przeze mnie wspomniany w momencie, kiedy pomyliłam tutaj nazwy. No właśnie, kieruj się swoimi zasadami moralnymi, kieruj się tym, co podpowiada Ci intuicja, wszechświat, przeszłość, a wtedy ten miesiąc naprawdę może być dla Was bardzo dobry. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.